Jak pięknie! Wspaniałe miejsce! A! Ja... ja... Ja po prostu brak mi słów!
Skup się, Rarity. Mamy pomóc Twilight, a nie podziwiać widoki.
O co tyle hałasu? Zwykłe stare zamczysko, jakich wiele.
O! O! Zwykłe, stare! Czyś ty oszalała? Spójrz tylko na kształty! Też coś.
W naszej arktycznej krainie. Nie mogę pogadać z kryształowymi kucykami.
Co ty powiesz? A! To one istnieją? Ehem. Proszę, mów dalej. A kiedy potrząśniesz grzywą, to zalśni całą tęczą kolorów. A! Pomyślcie, czy nie byłoby mi do twarzy? Taka błyszcząca. <laughs>
Ech, mnie się nie poszczęściło.
O, mnie też nie. Szkoda, że to nie na stałe. Widziałyście, jak mi błyszczała grzywa?
Dobre rzeczy są lepsze, gdy zdarzają się rzadko.
Aków, cała ta Eee, natura!
Applejack to idzie ze swoją siostrą, ale... No cóż, jeśli nie masz dla mnie czasu...
Zgoda. O, muszę sobie przygotować jakieś nowe ciuchy na tę okazję.
I co? A nie mówiłam?
Środek na komary?
Jest bidony z wodą?
Są. Widzę, że wszystko mamy.
Cześć!
<laughs> Rarity, niczego nie zapomniałaś?
Nie będzie wam do śmiechu, kiedy będziecie sobie chciały podkręcić rzęsy i się okaże, że żadna nie zabrała zalotki.
Cóż, teraz to na pewno mamy wszystko.
Zaraz, a co z Rainbow Dash? Rainbow Dash nie idzie?
Oczywiście, że idzie. Spotkamy się na polu biwakowym.
O.
No dobra, ruszajcie się!
O, daleko jeszcze.
Ostatnie sto razy musiałam ci odpowiedzieć tak. Teraz mówię nie.
Ojej, jej, jej. Czy ja się pocę? O, chyba się pocę. O, y, lecz mimo to bardzo się cieszę, że jestem z tobą w lesie. Tylko ten wózek robi się cięższy i cięższy. Ha?
Nie obchodzi mnie, ile waży twój piekielny wózek. Zrobi się ciemno, nim dotrzemy na miejsce.
Ciemno? Ruszę przodem, żeby przetrzeć drogę. Nikt z nas nie chce wędrować po nocy.
Wszystko mi jedno.
Tak, ale wiesz, yy, to same strach.
Ten gapa!
O, skoro nalegasz, <laughs> to niech ci będzie!
Czy one...
Słonko wzeszło, wstawaj z biedronkami. Klaszcz w kopytka i ruszaj bioderkami.
O, Rajciu, tutaj jest obłędnie. Proszę, niech wszyscy się odsuną. Teraz ja!
Możesz spróbować wszystkiego, na co masz ochotę. To także dla komitetu powitalnego.
O!
Tam możesz wziąć kryształową kąpiel błotną. Na ciało działa odprężająco i odmładzająco na skórę. Zanurzenie się w błocie brzmi mało zachęcająco, ale szczerze radzę spróbować, bo...
Pinkie, nie! Ale odprężenie! Pinkie Pie, zachowuj się.
Miłej zabawy. Ja muszę teraz zrobić sobie odświętne uczesanie.
Odświętne uczesanie?
Na wizyty ważnych gości tradycja każe władcom Kryształowego Królestwa wplatać kryształy w grzywy w bardzo szczególny sposób. Inspektorka igrzysk na pewno jest przygotowana. Uzna, że mój wygląd jest odbiciem wagi jej wizyty.
Księżniczko, za twym pozwoleniem mam dwie ważne wiadomości. Pierwsza, twoja stylistka grzywy ma grypę i nie przyjdzie tu dziś z obawy, że mogłaby cię zarazić.
O, no cóż, oby szybko wyzdrowiała. Czy któraś z obecnych stylistek wie, jak się robi tradycyjne odświętne uczesanie?
Nie, nie wiem, nie mam pojęcia.
O,
Ja się boję.
trudno to, tylko szczegół.
Chwila, zaraz, zaraz! Chyba chcemy, żeby igrzyska odbyły się tutaj. A więc nawet szczegóły są istotne.
Rainbow Dash.
To może ja spróbuję pomóc?
O, Rarity, naprawdę byś się tego podjęła?
Tak trzymać, Rarity!
Na szczęście mam w kufrze dość dokładną instrukcję.
Ojejku!
Może to za trudne?
Możliwość ułożenia włosów koronowanej głowy na tak ważną okazję to wielki zaszczyt. I dam z siebie wszystko.
Widzisz? Koniec kłopotów.
Poza tym ta inspektor będzie tu dopiero za parę godzin. Mam czas zgłębić najdrobniejsze niuanse.
Och, Rarity, to cudownie. Mówiłaś, że masz dwie wiadomości.
Tak, właśnie. Inspektorka pani Harshwhinny przyjedzie tu najbliższym pociągiem. Już, za chwilę.
Co? Trzeba było mówić od razu! Został nam tylko kwadrans!
Ojejuniu.
A, a. A.
Ile zajmie ci uczesanie księżniczki?
Hmm, pewnie da się pójść na skróty.
To jak, umawiamy się już na miejscu w zamku?
Tak.
Spoko, będzie dobrze.
Będziemy razem latać!
Ależ ty jesteś alikornem! Nie wiedziałam, że one istnieją.
Impreza!